Jadalne chwasty to nic innego jak dobroczynne zioła. I tak jak się rozejrzymy na przykład na trawniku dookoła nas, no to się okaże, że będzie koniczyna, tak? I mamy koniczynę białą i fioletową. Kwiatki jadalne idealnie, słuchajcie, sprawdzą się w najróżniejszych słodyczach, tak? Możemy taką koniczyną ustroić na przykład tort albo jakieś muffinki. A taka koniczyna fioletowa zawiera bardzo dużo fitohormonów i zwykle jest dodawana do różnych suplementów dla kobiet tak 45 plus 50, łagodzi na przykład różne objawy menopauzy, wszelkie uderzenia gorąca, trudności z zasypianiem, jak to panie określają, nerwa na starego też łagodzi, więc jak najbardziej taką koniczynkę możemy sobie zrywać, suszyć i wtedy na zimę sobie popijać taką herbatkę. Tak samo na przykład mniszek lekarski. Syrop z mniszka lekarskiego w zimie otwieramy, będzie idealny na wszystkie problemy z oddychaniem, na wszystkie przeziębienia, grypy i tak dalej. Ale są też takie zioła, po które warto sięgać tylko dlatego, że naprawdę mają fajne walory smakowe. To będzie krwawnik, to będzie podagrycznik. Tu bym się też bym się zatrzymała przy podagryczniku, bo to jest idealne zioło dla wszystkich osób, które na przykład są zestresowane, mają jakiś tryb życia taki bardzo nerwowy, nie dosypiają, gdzieś tam piją, palą, mają niezbyt zdrową dietę. To podagrycznik idealnie będzie działał na oczyszczanie nerek, oczyszczanie wątroby. Dla wszystkich osób pracujących w korporacji idealnie się będzie sprawdzał. Wystarczy taką garść podagrycznika i na przykład tak, możemy do sałatki wrzucić, możemy smoothie zrobić. Najważniejsze, jeśli chodzi o zioła, to to, że tak, po pierwsze one muszą być czyste, czyli musimy mieć bezpieczne miejsce, w którym będziemy je zbierać. Czyli to się tak śmialiśmy trochę, że można zjeść z trawnika. No nie do końca, tak? Na Powstańców Śląskich raczej nie polecam zrywać chwastów. Zrywamy raczej rano albo wieczorem. No i teraz w zależności od przeznaczenia, jak chcemy właśnie sałatki, smoothie, tego typu rzeczy, jakieś zupki, to wiadomo, że jemy na surowo, a jak nie, to suszymy kwiatkami w dół, wieszamy sobie na przykład, kiedyś się mówiło pod powałą, teraz powiedziałabym na przykład na balkonie, pod sufitem gdzieś tam powiesić z boku. Wystarczy tylko wykruszyć listki, wsadzić do słoików i mamy super zioła na zimę.